Cześć moi drodzy, z tej strony Konanek, a dzisiaj będziemy grać sobie dalej w Estranged Act pierwszy. E, przypomnę tylko, że skończyliśmy w windzie, po tym jak em, znalazł nas pewien łysy facet i chciał coś od nas. W każdym razie związał nas e, i musieliśmy uciec stamtąd. Na szczęście udało się to nam i teraz trafiliśmy do windy, która pewnie pomoże nam wydostać się na powierzchnię. Niestety straciliśmy pistolet, ale za to mamy młotek i chyba zaraz go znowu użyjemy. Spróbujmy go zaatakować, nie udało się. Ale no dobrze, winda sobie spadła. Jest szansa, że uda nam się stąd uciec. Na szczęście nic nam się nie stało przy tym upadku windy. No dobrze, gdzie my jesteśmy? Jest to swego rodzaju, nie wiem, składzik, magazyn, <laughs> stół. Chodźmy kawałek dalej i zobaczymy, co będzie się działo za tymi drzwiami. Niestety są zamknięte, ale słyszę dosyć mocno wodę. Sądzę, że albo to jest przepompownia wody, albo już ten element tej oczyszczalni ścieków, gdzie ścieki są oczyszczone i woda sobie płynie, płynie po prostu rurami. Nie wiem, czy dokładnie tymi, sądzę, że tymi szarymi. No ale chodźmy dalej. Czerwone drzwi, niczym w Mirror's Edge, żeby było wiadomo, gdzie iść. Niestety skrzyni nie jestem w stanie otworzyć. Um, a może szafki? Nie, w szafkach też raczej nic nie znajdę, niestety. Fakt, to jest miejsce, w którym ścieki już powinny być oczyszczone. Ale nie będę się może zagłębiał w to, jak działa oczyszczalnia ścieków. Po prostu chodźmy dalej. No i tutaj mamy taki ładniejszy kawałek tego kompleksu. Ale... Aha, dobra, dało się otworzyć drzwi. Tutaj ewidentnie stało się coś złego, bo to, to, to nie jest normalny widok w fabryce, ani w oczyszczalni ścieków. E, także chodźmy dalej. Ciekawe, czy można stanąć na tych ściekach. Można. Na szczęście nic się nam nie dzieje. Nie będę tracił życia bez sensu. Niestety kolejne drzwi są zamknięte. Czuję się trochę jak Jehowy. Każde drzwi są normalnie zamknięte, ale do każdych muszę podejść i spróbować otworzyć. No dobra. Prąd i woda. To nie jest najlepsze połączenie, więc może tutaj znajdziemy coś, żeby wyłączyć prąd. Może to na przykład. Już powinno dać się przejść. Tylko czy my tutaj coś możemy znaleźć? Nie, nie ma nic niestety. Żadnej broni, żadnego niczego. No dobra, chodźmy dalej. Hmm. O, kolejny przeciwnik. Tylko jak on się do nas może chcieć dostać?
Przez siatkę to nie jest zbyt mądre. Ale chyba niestety nie zadaję mu obrażeń, atakując go przez siatkę, więc trudno. Zbiorę sobie bateryjki do latarki. Nie, krzeseł nie chcę, chcę tylko baterię. Okej. Patrzcie, w ogóle nazbierałem tyle baterii, że chyba już jest maksimum, bo to są dwie. No ale dobra. Tutaj nie ma przejścia, ale jest kratka wentylacyjna, więc chodźmy tędy. No, nie mogę przejść. Dobra. Aha, czyli wyjdziemy z tyłu tego pana. I możemy go zaatakować. On się niczego nie spo... O Jezu! Długie ma ręce. W ogóle przeciwnicy mają długie ręce i strasznie potrafią nas zaatakować po prostu na daleki dystans. Ale on już nas nie zaatakuje. Tak więc tutaj mamy naszego starego przyjaciela, czyli kosz na śmieci. Może z nami tam pójdzie dalej. Tutaj niestety nic się nie otwiera, więc to znaczy, że chyba musimy przeskoczyć po prostu. Jejku, ale dźwięk ta skrzynka daje. Coś w niej musi być. Może nadzieja na wydostanie się? Nie wiem jeszcze. Dobra, powiedzmy, że wejdę po tym. Dobra, udało się, super, <laughs> cieszę się. A teraz chyba możemy odgruzować wejście. Nie wiem, czy jest sens, żeby to robić, ale tak na wszelki wypadek. Aha, nie otworzymy tego wejścia tak czy siak. No dobra, dobra, to chodźmy dalej. Hmm. Swojego rodzaju składzik, a te drzwi da się otworzyć? Nie, to chociaż te. Mówię wam, kompletnie jak Jehowy. <laughs> A co tu mamy? Apteczkę mamy. Super. To na pewno pomoże. Dobrze, zróbmy sobie szybki save'ik. A w przerwie polajkujcie mój film, zasubskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Dzięki, wracamy do gry. Dobra, jestem po save'ie. Tutaj normalnie dałoby się przejść, gdyby była drabina, ale że drabiny nie ma, to użyjmy pudeł. Czyli naturalnych przeciwników Hanki Mostowiak. Hech. Dobra. Teraz powinno się udać. Chyba. Oj. Nie idzie dalej. Hmm. No dobra, to jeszcze raz spróbujmy. A jeszcze zobaczę, co mamy za rogiem. A, za rogiem tu też coś jest. Zobaczmy najpierw, czy tutaj da się w ogóle wejść. O, dało się wejść. Ha! Patrzcie. Którędy powinienem iść? Może to jest po prostu alternatywne przejście do tego drugiego miejsca? Nie jest. O.
Ten na pewno nie żyje. Zanudziła go telewizja. Oj, <laughs> mnie prawie też zabiła. Także uważajcie na to, co oglądacie w telewizji, bo to szkodzi mimo wszystko. Kolejny przeciwnik. I cegieł nie mogę podnieść. No nie. Już chyba mam na nich sposób. Po ataku się cofam i będę potem znowu podchodził i atakował. Może to będzie pozwalało mi utrzymać trochę więcej punktów życia niż teraz mam po każdym starciu z nimi. No ale dobrze. Po przeciwniku i mamy kolejne drzwi, które mogliśmy otworzyć, na szczęście. I po raz kolejny ten sam piękny korytarz. O, tutaj nie można, także ja na pewno wejdę. Nie mogę sobie odpuścić. A, tu nic nie ma. Poza znakiem. Wezmę go ze sobą. Może w kogoś nim uda się rzucić. A jak nie, to chociaż będę na niego patrzył i wy też przez pół gry. <laughs> No dobra. O nie.
Hello, darkness, my old friend.
Tamte drzwi zamknięte. Cóż za nowość. Te też. No. Dobra. Dało się podnieść z powrotem naszego kolegę. Oj. Ha! Patrzcie. Obudziłem przeciwnika. Ciekawe, czy do nas wyskoczy. Eee. <laughs> Dobra, tu nie przejdziemy bez zabrania klucza, tak mi się zdaje. Tak więc weźmy klucz. Aha, zaraz weźmiemy. Stefan, I'm running late. Can you put the keys back, please? I owe you a beer, mate. Frank. Super. No i patrzcie, tutaj też ktoś poszedł z duchem czasu. O, ale mnie cofnęło. Wziął monitor L C D. Hmm. Ciekawe, czym da się wybić tą szybę w ogóle. Znaczy, czy da się wybić tą szybę? O, komputera nie mogę podnieść. A może segregatorem? Nie, też nie. A, bez sensu. No dobrze, no to tych drzwi nie otworzymy. Weźmy klucz. I idziemy do tych drzwi. Aha. No i co? Przekręciłem. I nic się nie dzieje. O, dobra, udało się. Super.
Kolejna lokacja, dosyć otwarta tym razem. Nie jest to taki wąski korytarz jak wcześniej. Hmm. No dobra, dobra, chodźmy. Może coś się znajdzie. Nie, tu niestety nic się nie dzieje, ale jest nasz kolega Ko- Nie, to jest jego przyrodni brat Kosz w trochę innym wydaniu. Ale też może być, też może z nami iść. O, przeciwnik. <laughs> Widzicie? W ten sposób chyba jednak będę tracił mniej życia na spotkaniach z tymi poczwarami. No dobra. Zdaje mi się, że przechodziliśmy obok tego strumyczka. U. Tu zaraz <laughs> wejdziemy. Ja bym spróbował tutaj jeszcze coś zrobić, o ile się da. Nie, niestety się nie da. Trudno. To znaczy, że musimy iść tym korytarzem, który, no nie powiem, trochę dzięki temu oświetleniu chyba nabiera. Zróbmy save'a, tak po prostu, żeby być pewnym. No i dobra, drzwi się za nami zamknęły oczywiście. I teraz tak, tutaj jest jakiegoś rodzaju przejście, w którym chyba wartownik nam powinien otwierać drzwi. No i jest oczywiście przeciwnik, który sobie leży i czeka tylko, aż my wejdziemy. No i widzicie, dało radę. Oj. Oj. Oj, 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 to mi się nie podoba. O nie. Uff. Jezu, ledwo. Naprawdę. Zaraz mi życia nie starczy. Ale ten pan tu, o, tu, ten, ten, przerwał mi w mówieniu, że zobaczcie, jak z duchem czasu idą w trakcie gry. Najpierw były kineskopy, a tutaj proszę, tak duży ekran, że nie mogę go podnieść. <laughs> Naprawdę. Ale za to mogę im go popsuć. <laughs> No dobrze, chodźmy dalej. Naprawdę, oświetlenie robi bardzo dużo w takich grach, jak widzicie. Tutaj trochę bardziej sytuacja jest napięta, dzięki temu, że jest troszeczkę ciemniej. I w zasadzie mieliśmy jedną pułapkę, kiedy ten przeciwnik do nas wbiegł. A, i to jest ten przeciwnik stąd. Ten, który... Zaraz, ale przecież my spadliśmy windą. To może druga na nas... Nie, no druga w tym samym szybie to chyba nie tak działa. Znaczy jestem pewien, że to tak nie działa, że są dwie windy w jednym szybie. Ale to dziwne, bo może po prostu winda przejechała w takim razie. No nic. Chodźmy dalej. Zobaczymy, co tutaj możemy zrobić. Oczywiście wyjść tymi drzwiami nie możemy, tymi też nie, więc dobrze, że rozbiłem szybę. No i cóż. Idziemy cały czas do góry. Cały czas do przodu, naprawdę cały czas do przodu. Aha, i po prostu przeszliśmy tutaj. No trudno.
Jest to trochę satysfakcjonujące, jak się tak rzuci beczkę i ona popłynie razem z nurtem wody. Nie wiem czemu, ale taka dbałość o... No w sumie to nie jest jakiś mały detal, ale dbałość o takie rzeczy mi się podoba zawsze w grach. Tutaj nasz przeciwnik bardzo dobrze udawał, że nie żyje. Nawet jak w niego rzuciłem, się nie ocknął. Dobra, zróbmy save'a. Okej, okej. O, kolejni przeciwnicy, spójrzcie tylko. Znaczy przeciwnik, a nie kolejni. Mam wrażenie, że to, w co są ubrani, determinuje to, w jaki sposób się zachowują, bo na przykład ci niebiescy to są raczej spokojni i często udają, że nie żyją. Ale za to ten nam nie biegł. Tak po prostu. Dobra, chodźmy <laughs> dalej. Hmm. Tutaj nic nie ma, to znaczy, że musimy iść tędy. Aha, i musimy tutaj zeskoczyć. Może lepiej zejdźmy z wody i chodźmy rurami. O, apteczka. Super, chociaż trochę życia. Dobra, ja zrobię save'a, bo nie wiem, czy ta para nie będzie nam zabierać życia. Okej, i próbujemy. No niestety. <laughs> Para nas zabiła, tak jak się spodziewałem. Także dobrze, że zrobiłem save'a. No i spójrzcie. Stałem tutaj. Wiedziałem, że będzie zabierała nam życie ta para i nas zabije. A tu obok jest pokrętło, które pewnie wyłączy tą parę. No, dokładnie. O Jezu. The more you know, the better you are. Kolejna apteczka. Super. I ciekawi mnie teraz tylko, dlaczego uciekamy takim szybem? Dlaczego nie mogliśmy pójść mm, jakąś, nie wiem, inną ścieżką albo innym wejściem? To znaczy rozumiem, że przeszkadza nam w tym winda i szukający nas ten łysy facet, no ale no bez przesady, no z drugiej strony po prostu narzekam, bo nie widzę dużych otwartych przestrzeni, ale już moja, moja prośba została usłyszana. Jesteśmy znowu na zewnątrz i tu kolejny statek tonie i to bardzo podobny do naszego, też pewnie kuter rybacki. Tak więc, no cóż, nie mają tutaj szczęścia rybacy. Z tego co czytałem o tej grze, to jakby sam początek mówi nam o tym, że nasz statek się rozbija, ale nie mówi dlaczego. Otóż rozbijamy się dlatego, że po prostu zboczyliśmy z kursu i nasz statek wpadł w port. Tutaj jest swojego rodzaju, nie wiem, bunkier. Znaczy, że musimy tu pewnie przeskoczyć. O, i się udało nam ładnie, dobra. No to chodźmy dalej. Kolejna drabina. Moje ulubione. <laughs> Jaskinia. Jeszcze jedna bateria do latarki. A nie, widzicie. Teraz mamy trzy baterie do latarki. Znaczy trzecia jakby jeszcze nie jest do pełna, ale to dobrze. Pomyślałem, że po prostu możemy mieć tylko dwie. Oczywiście bardzo nam się tutaj przyda, bo jest dosyć ciemno. Na szczęście jeszcze żaden przeciwnik nas nie atakuje. O, poszło szybciej niż zakładałem, że pójdzie. <laughs> Bardzo dobrze. Tutaj jest swego rodzaju gaz. Czy to nas będzie jakoś raziło? Nie, to po prostu jest chyba kurz. Albo coś w tym stylu. Czy tu nie ma przeciwnika żadnego znowu? Nie, nie ma. O! Te skrzynki da się psuć. Ha! Dobre. Patrzcie, tyle skrzynek ominąłem, a tu się okazuje, że można jej niszczyć. A te da się? Hm. Ups, standard. <laughs> No fajnie, fajnie. Dobrze, chodźmy wyżej. I co my tutaj mamy? Biurko, ale niestety nie da się otworzyć szuflad. O!
Hey, hey, you. Oh, thank God. I thought everybody left. Hey, can, can you get me out of here? There should be a key card somewhere, I think. There might be one in the security office over there.
Spotkaliśmy jakiegoś doktora, który został zamknięty w celi. Dobrze, że ma zapasy. Albo miał zapasy. W każdym razie prosi nas o to, żebyśmy mu otworzyli drzwi, żeby mógł z nami uciec prawdopodobnie. Tutaj nie wiem, czy to jest... Nie, ten raczej nie żyje. Ale tutaj jest karta, którą chciałbym podnieść.
Ah, excellent. And now open the door, quick.
Kurczę. No, przesuń się. Dobra. Otwieramy drzwi. Ha! Widzieliście?
Thank you. You have no idea how long I've been in there. And my name is George Richmond.
I to trzeba przesunąć od dołu do góry chyba.
Wait, how did you get in here? No, doesn't matter.
No nic, masz kartę, dziadu.
Uh, we've got very little time. Follow me. We've got to get to the communications room and radio out.
Tak, mówi, że mamy go po...
Come on.
Mówi, że trzeba się śpieszyć, po czym sam stoi i pieprzy.
You do want to get out of here, right? Let's see if I still remember this.
Dobra, tutaj pana nie chcemy.
Good.
O, spójrzcie. Więcej kineskopów. A patrzcie, kineskopów nie da się w ogóle popsuć w tej grze.
Normally something more powerful.
To pokazuje siłę kineskopów nad, przewagę kineskopów nad L C D.
What? Be waiting at
Dobra, spróbujmy tutaj to otworzyć. Może coś tu się znajdzie. O, przeciwnik. Patrzcie. Aha, martwy przeciwnik. A coś tu może jeszcze jest? Nie, nie ma. Szkoda. A szkoda, bo myślałem, że może coś nam się uda podnieść. Coś ciekawego. No ale dobrze, chodźmy dalej. Zasejwujmy sobie.
No dobra. Pan nam tutaj... Uuu, już cię lubię, gościu. <laughs>
Oh, bake sale in July?
A, super. Co my tu mamy? Co my tu mamy?
Food guy.
Oj.
Fascinating.
Dobra, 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 dobra. Trafimy wszystkich.
No.
Ajajajajaj, nie to chciałem wcisnąć. Dobra, kolejny cel tu. Dobra, dobra. Po kulce trzeba, bo już mam mało naboi w magazynku. Ajajajajaj. Dobra, nie będę was męczył, także to przewinę. Dobra. Nie marnuję więcej nabojów, bo są na wagę złota. Aha. Można mieć albo młotek, albo karabin. Znaczy S M G. No ale wiadomo, zawsze to coś.
You finished?
Co tutaj mamy?
Great. Let's move on.
Kolejne informacje.
It's funny, isn't it? They could have easily used a card reader here, but no.
Panie doktorze, prosimy. Prosimy bardzo.
You've got the weapon. After you.
No dobra. Tak swoją drogą jest to dla mnie ciekawe, że możemy mieć tylko jedną broń, ale naboi do tej broni już możemy mieć w opór, naprawdę. Jakim cudem, mając tylko S M G e, i w ogóle będąc rybakiem, który ma tylko kieszenie, nie ma żadnych ładownic, jesteśmy w stanie nieść dwieście dwadzieścia pięć sztuk amunicji. Znaczy to jest kilka magazynków, tak? Ale no wiadomo, to jest strasznie dziwne. O, kolka. <laughs> Kolejna kolka. Dobrze. A zatem kierujmy się dalej. Tu się nic nie dzieje.
Damn. Look at this place.
Znowu prąd, woda. Jeszcze do tego gaz.
Great. Let's see how we can solve this.
Co tu się dzieje? Co tu się rusza? Aha, dobra. Już chyba wiem. Patrzcie.
Huh.
Jak się udało wykombinować. Oczywiście pan doktorek za nami nie przejdzie, bo po co? Trzeba mu wyłączyć prąd. Oj, chłopie. Długo ty nie przeżyjesz niestety. O, spójrzcie, jakie ładne biuro. I znowu, znowu ekrany. Płaskie. Piękne.
Hang on. Uh, let me check something.
Damn it. The generator is close to overheating. We need it to be stable to use the communications equipment.
Sprawdził to wciskając kilka przycisków, nie zmieniając zupełnie nic na ekranach.
Ah, someone left themselves logged in upstairs.
Ach, wreszcie.
I can't do anything until their workstation is logged out. Uh, can you go on up there and see if you can unlock it?
Jasne, mogę zrobić wszystko za ciebie.
You'll have to go up two floors. I'll meet you in the communications room.
Spoko, nie ma problemu.
It's on the same floor.
Masz beczkę. I gdzie ja mam teraz iść te dwa piętra wyżej? O, super, otworzyły nam się drzwi. A, kolejna beczka. O co z nimi chodzi? Nie, tu nic nie możemy zebrać. No i teraz tutaj mamy dentystę. To na pewno jest dentysta, bazując po tej krwi i tym świetle. Tutaj mamy bardziej zaawansowanego dentystę, który usuwa od razu wszystkie organy. Bez zapytania i bez znieczulenia. Mm. Dobra, tu nie wejdziemy. Tutaj mamy stanowisko, na którym właściwie ludzie patrzą, jak dentysta usuwa wszystkie organy. Dobra, nieważne. Idąc dalej, mamy windę. I może ta winda przyjedzie, bo widać faktycznie, że ruszają się przewody i że coś do nas jedzie. Tylko mam nadzieję, że ta winda będzie pusta i tym razem nie zrobi nam tak jak tamta poprzednia. No ale tylko mogę mieć na to nadzieję, prawda? A nadzieja jest matką głupich. Dobra, jedźmy. Drugie piętro. Marketing i sprzedaż. Hmm. Hmm. Przeciwnicy. To znaczy jeden przeciwnik. Dwóch przeciwników. Skąd oni się wzięli? Jak myślicie? O, trzeci przeciwnik. Już nie żyje. Ten też. O kurczę. Ojejku. Chyba kogoś wkurzyłem. Ale twardo ma, twarde mają głowy chłopaki. No i co ja tu wcisnę? Aha, dobrze. To znaczy, że to jest ten komputer, w którym coś muszę przełączyć. O Boże. Dobra. A teraz przeglądam zdjęcia kotów na komputerze w grze. Tak więc lepiej to przewinę. Boże. Przeczytałem tego maila. Jak będziecie chcieli wy go przeczytać, to po prostu spauzujcie sobie grę. Ja nawet... Nie... Boże. Nie mogę przestać o tobie myśleć, Christian. Blech. Nie, nie, dziękuję. Dziękuję. Ja tu nic nie chcę zrobić.
E, dobrze. Co my tutaj mamy? Tu mamy mm, tak zwany meeting room. I widzicie, <clears throat> bardzo ciekawe, bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Myślę, że przyda się każdemu w biurze. Um, tak więc um, da się tym malować? Nie da się. To nie jest niestety Duke Nukem Forever. Ech, nie mogę nic namalować. Bez sensu takie rzeczy. O, kolka. Kolka. <laughs> Dobra. No dobrze, moi drodzy, myślę, że tutaj będziemy kończyć na dzisiaj. Dzięki wam za oglądanie i do następnego razu. Cześć!